14 maja w Urzędzie Miejskim w Wyszkowie odbyła się konferencja prasowa zapowiadająca międzynarodowy wyścig kolarski, który odbędzie się w Wyszkowie 7 września. Na konferencję przybyły znakomitości kolarskiego świata Mieczysław Nowicki, Tadeusz Skorek i Tadeusz Mytnik, a także dyrektor wyścigu wyszkowianin Paweł Romański.
Ja bym proponował, panie burmistrzu, żeby na Ryszarda Szurkowskiego zaczekać i
To zaczekajmy.
Zebrani oczekiwali jeszcze na Ryszarda Szurkowskiego, którego samochód w drodze do Wyszkowa uległ awarii. Czekając na gościa zebranych na konferencji zabawiał wręcz Tadeusz Mytnik, barwnie opowiadając anegdoty z tras wyścigów kolarskich. Tym opowieściom poświęcimy nasz specjalny materiał. W końcu zadzwonił telefon prezesa Romańskiego. Jak przystało na fana kolarstwa, dźwięk mógł być tylko jeden. To sygnał legendarnego wyścigu pokoju.
Twój czy mój? Twój.
Konferencję otworzył i prowadził znany w całej Polsce komentator kolarstwa, dziennikarz Polskiego Radia Włodzimierz Rezner. I właśnie w tym momencie dotarł do Wyszkowa legendarny Ryszard Szurkowski.
Brama pusta, brama pusta.
W trakcie konferencji logo wyścigu zaprezentował burmistrz Nowosielski.
Za moim prawym ramieniem widzicie Państwo logo wyścigu, symbolika oczywista, sylwetka kolarza i barwy Wyszkowa. Szanowni Państwo, wyścig, Międzynarodowy Wyścig Kolarski o Puchar Burmistrza Wyszkowa odbędzie się 7 września w Wyszkowie. Ten wyścig zyskał dwóch honorowych patronów, pana wojewodę Jacka Kozłowskiego i pana marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika.
O obsadzie wyścigu mówił z kolei Paweł Romański, prezes Duo Circuli, organizator wyścigu.
październiku, 11 października, dzisiaj 14 maja. Proszę Państwa, no, bym chciał powiedzieć, że tego 7 września tak liczymy z Tadeuszem Mytnikiem, z Rysiem Szurkowskim, że być może, że może już nam się zgłosiło około 100 kolarzy.
Ciepłych słów skierowanych do organizatorów wyścigu nie szczędził Ryszard Szurkowski, który wspominając swoją sportową karierę, wspomniał także udział w wyścigu dookoła Mazowsza, który swój start i metę miał przed laty właśnie w Wyszkowie.
Powiedzieć. Bardzo popieram to, co robi pan Paweł Romański i grupa organizatorów z tym związana, czyli Tadek Mytnik, Nowicki i tutaj Tadeusz Skorek. No i jak się włączyło jeszcze w to miasto Wyszków i wszystkie władze tutejsze, to aż się dusza cieszy, że kolarstwo, to wielkie kolarstwo, mam nadzieję, wróci tutaj na ziemię do Wyszkowa, bo nawet jadąc dzisiaj ze Zbyszkiem Szczepkowskim przypominaliśmy sobie jeden z wyścigów dookoła Mazowsza, który miał tutaj metę i start.
Lubiany człowiek. To nie tylko wielki kolarz, ale lubiany człowiek.
Mieczysław Nowicki, dwukrotny medalista olimpijski w kolarstwie, były minister sportu, przypomniał z kolei kolarzy pochodzących z Wyszkowa, z którymi ścigał się przed laty w kolarskim peletonie. Budeń, Jakubowski i Jachacy to byli mocni zawodnicy, wspominał minister.
Dwa takie nazwiska, Budek, Jakubowski.
Z Wyszkowa.
Którzy byli mieszkańcami Wyszkowa z czasów, kiedy Skrzypek, kiedy my byliśmy czynnymi zawodnikami.
Skrzypek. Skrzypek, tak.
I ukłon pod adresem pana burmistrza, władz samorządowych,
Jachacy.
Jachacy.
Organizatorzy zaprezentowali wstępną trasę wyścigu, która przebiegać będzie malowniczymi okolicami Wyszkowa.
Ruszamy ulicami miasta. Będzie to pewnego rodzaju pętla, która będzie liczyć około 3 km. Następnie kolumna wyścigu wyjeżdża poza miasto. Chcemy pokazać najbardziej atrakcyjne miejsca nie tylko miasta, ale również naszej gminy. Wjeżdżamy do wiosek, a będzie trasa przebiegać m.in. przez Rybienko, Rybno, Tulewo. Wjeżdżamy do Krąg, gdzie w miejscowości, na wysokości miejscowości Sitno przetniemy drogę krajową i wjeżdżamy do Olszanki, z Olszanki ulicą Pułtuską ponownie do Wyszkowa. Taka pętla liczy około 20 km. Takich pętli będzie 6. Koniec wyścigu również w postaci kryterium pewnego rodzaju ulicami wyłącznie Wyszkowa i po około 150 km fotofinisz na ulicy Prostej przy Domu Kultury Hutnik.
Dziękuję Państwu bardzo gorąco, że przybyliście, media z Wyszkowa.
Wyścig o Puchar Burmistrza to będzie wielkie święto kolarstwa w Wyszkowie. Oprócz zmagań profesjonalistów zorganizowane zostaną także wyścigi dla najmłodszych oraz wyścig amatorów. W tym ostatnim swój udział zapowiedział już mieszkający w Mostówce komendant główny Straży Pożarnej generał Wiesław Leśniakiewicz. W tym wyścigu będzie mógł wziąć udział każdy, kto ma rower i żyłkę rywalizacji sportowej. Zapisy do nich będą przyjmowane już wkrótce. Zapowiada się zatem wielkie wydarzenie, które zapewne zagości także na antenie Telewizji Polskiej, bowiem w konferencji wziął udział Janusz Uznański, szef redakcji sportowej TVP Warszawa. Już dzisiaj zapraszamy wszystkich mieszkańców Wyszkowa i okolic do wzięcia udziału w wyścigu i kibicowania zawodnikom.